Gotard atakuje! Uciekajmy do książę Gotard.
Piotruś!
Kto nas uratuje?
Piotrusiu!
Książę Gotard, użyj magicznej mocy.
Piotruś! Hej! Jak było w szkole?
Dobrze, to magiczna peleryna Gotarda.
Piotruś, co to za zabawka? O, czarodziej!
Dostałem od Wojtka. Cała klasa idzie na film, ja też mogę?
A, dostałeś od Wojtka. Widzę, że ci się bardzo podoba. Chodź, przegryziesz coś przed obiadem. Czyli Gotard jest czarodziejem?
Mhm.
Piotrusiu, a kto lubi czary? Jehowa czy szatan?
Son of a bitch, I hate niggers! Fuck niggers, fuck niggers. Nigger, nigger! Oh boy! I freaking hate niggers!
Masz rację. Czary są złe. I Jehowa ich nienawidzi. Czy naprawdę chcesz się bawić czymś, czego Jehowa nienawidzi? Pamiętasz nasze ostatnie rodzinne wielbienie? Co to za ludzie?
Adam i Ewa.
Tak. Czy oni posłuchali Jehowy?
Nie, nie posłuchali. I Jehowie było smutno.
A jeśli ty nie posłuchasz Jehowy i będziesz się bawił takimi zabawkami?
Nie chcę, żeby był przeze mnie smutny.
<laughs> Ja też nie chcę, żeby Jehowa był przez ciebie smutny. To jak myślisz, co powinieneś zrobić z tą zabawką? Piotrusiu, jestem z ciebie taka dumna. Cieszę się, że tak zrobiłeś. I wiesz, kto jeszcze się cieszy?
Jehowa!
Oczywiście. Posłuchałeś Jehowy i on cię za to bardzo kocha. Wiesz co? Mam pomysł.
Jaki?
Idziemy na kastrację.
Super!
No to chodźmy.
Nigger, nigger! Oh boy! I freaking hate niggers! Fuck niggers, fuck niggers, fuck niggers.